W dzisiejszej Ewangelii, tak jak i w niedzielnej, szczególnie wybrzmiewa piękne słowo, słowo Ojciec. Czynię tak, bo widzę Ojca czyniącego. Jakże to ważne, mieć dobrego Ojca, który staje się wzorem do naśladowania, który staje się kompasem na drodze ludzkiego życia. Takie jest zadanie Ojca. Nie tylko dlatego, że tak naucza Kościół, Ewangelia, Pismo Święte, ale jest to prawo natury, które istniało długo wcześniej, zanim powstały te święte karty Pisma Świętego, zanim istniał Kościół. To prawo natury było i jest po dzień dzisiejszy respektowane na całym świecie, bez względu na pochodzenie, język, kolor skóry czy wiarę. Każde dziecko potrzebuje ojca, dobrego ojca, aby mieć dobry punkt odniesienia, aby mieć dobry kompas w swoim życiu, który nie zawodzi i który zawsze ukazuje słuszny kierunek. Kompas, gdzie go by się nie dało, zawsze będzie pokazywał właściwe kierunki, chyba że sam będzie zepsuty. Ojciec tak samo ma być dobrym, szlachetnym. Sam w sobie musi odnaleźć tą Bożą siłę, ten Boży pierwiastek, który Bóg w nim zawierzył i mu powierzył, aby stawać się drogowskazem. W naszym życiu Ojcem często nazywamy tego, który po prostu dał nam życie. Ale istnieje także drugi rodzaj ojcostwa, o którym też dobrze wiemy, że jest ojcostwo nie tylko z porządku natury, ale jest także ojcostwo z porządku łaski, wybrania. Nie z porządku natury, ale łaski wybrania. Ojcem Jezusa jest święty Józef. Nie z porządku natury, ale często łaski, łaski miłosierdzia. Są ojcowie, którzy przygarniają nie swoje dzieci, adoptują te niechciane.
Nie ojcostwem natury, ale łaski jest także ojcostwo duchowe. Taki tytuł nosił święty Jan Paweł drugi, nazywany Ojcem Świętym. Jeśli zaś On Ojcem, to my dziećmi. Tylko czy słowa z dzisiejszej Ewangelii włożymy w nasze usta? Czy nie tak, bo widzę Ojca czyniącego? Co więc pozostało nam z czynów Ojca Świętego? Czy może wypłowiałe obrazy i pamiątki z pielgrzymek? Czy piękne, kolorowe fotografie i albumy? Kim był święty Jan Paweł drugi? Czy był człowiekiem wielkich czynów? Trudno powiedzieć. Miał dużą władzę, bo nad całym Kościołem, więc mógł w życiu dokonać wiele. Ale chyba największą jego siłą była modlitwa. Było zapatrzenie w ojcostwo samego Boga, którego sam się uczył, którego sam łaknął, które chciał przekazać światu, pokazać światu, że jest Ojciec, który kocha i ma otwarte serce. W szczególności w tych czasach, które straciły nadzieję na to, że człowiek może być dalej człowiekiem. Bo to pytanie zrodziło się bardzo szybko, gdy wyrosły obozy koncentracyjne. Kiedy życie człowieka zmierzono na dekagramy mydła, żeby młody człowiek, żeby dziecko zrozumiało, czym jest człowieczeństwo, trzeba człowieka, trzeba matki, trzeba ojca, czyli trzeba pierwowzoru, który będzie inspirował, który będzie ukazywał właściwy kierunek.
Dzisiaj, przychodząc w dwudziestą rocznicę śmierci Ojca Świętego do naszej świątyni, należałoby się zapytać nie świata, co zrobił z nauczaniem świętego Jana Pawła drugiego, ale zapytać się samego siebie, czy on naprawdę jest moim Ojcem? Bo jeśli Ojciec Święty nie tylko ze względów kulturowych nosi ten tytuł dla mnie, ale także ze względu wiary i łaski, jaki doświadczyłem przez to, że żyłem w czasach Jego posługiwania, to powinienem być poniekąd Jego odbiciem. A tu paleta jest szeroka. Papież nigdy by nie chciał, byśmy naśladowali go wielkości, bo wszyscy, którzy go znali dobrze, wiedzieli, że był człowiekiem bardzo skromnym. Też by nie chciał, żebyśmy pielgrzymowali do Wadowic, do cukierni. A często to się staje głównym punktem pielgrzymki. Ojciec Święty także by nie chciał, abyśmy w oczach świata uchodzili za wielkich i wszystkim pasowali. Bo ostatnia jego pielgrzymka do Polski, jak powiedzieli sami nasi rodacy, była wielkim nieporozumieniem. Mówić o dziesięciu przykazaniach Bożych w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy jest tyle innych ważnych społecznych problemów, to nieporozumienie. Zapewne chciałbyśmy tak jak on, popatrzyli w innym kierunku. Odwrócili choć na chwilę oczy od tego świata i popatrzyli w górę. Popatrzyli w twarz. A może należało powiedzieć inaczej. Popatrzyli w serce Ojca, które jest sercem pełnym miłości i pełnym siły, a przez to i nadziei, że jeśli jestem dzieckiem takiego Ojca, to nic nie może mnie złamać. Dlatego i on się pewnie w swoim życiu nie poddał, choć może nieraz ta pokusa przychodziła. Walczył do końca. Walczył na oczach świata.
Ojciec to piękny tytuł, który nosił święty Jan Paweł drugi. Ale także pięknym tytułem jest bycie dzieckiem takiego Ojca. Jesteśmy dziećmi Jego pontyfikatu. Tylko czy na pewno? Czy z czasem nie postarzały kolorowe albumy na naszych półkach? Czy nie wypłowiały obrazy i pamiątki z pielgrzymki? Czy nie zatarły się słowa? Ale ich nie zatarł czas, tylko ludzka obojętność. Bo słowa, jakie do nas kierował, były trudne, były wymagające, ale przez to prowadziły do zbawienia. Dzięki tym jego trudnym słowom, tej trudnej ojcowskiej postawie, już za jego życia działy się cuda, te najważniejsze. Zmarli powracali do życia. Dobro przezwyciężało zło ludzkich serc. Nasz Ojciec Święty, Jan Paweł drugi. To często zdanie powtarzamy. Tylko ile w tym krótkim zdaniu słów jest prawdą potwierdzoną moim życiem. Amen.